Wybory do Parlamentu Europejskiego zbliżają się wielkimi krokami. dwudziestego piątego maja dowiemy się, jakie są preferencje polityczne wyborców. Z tej okazji mam przyjemność gościć pana Mariusza Kałużnego, radnego miasta Chełmży, kandydata Solidarnej Polski do Parlamentu Europejskiego. Dlaczego pan zdecydował się startować do Parlamentu Europejskiego?
Zacznę od tego, że od siedmiu lat zajmuję się samorządem. Bliskie mi są sprawy ludzi w małych miasteczkach. Często spotykałem się z taką sytuacją, w której ktoś prosił mnie o pomoc, a ja doznawałem pewnie, pewnej niemocy. Oczywiście chciałem pomóc, interweniowałem, zgłaszałem sprawy w różnych urzędach i najczęstszym takim problemem, do którym się do mnie zgłaszano, było bezrobocie. Słyszałem bardzo często: proszę pana, niech pan coś zrobi, moje dziecko nie ma pracy. Proszę pana, mój mąż nie pracuje już pół roku. Wówczas postanowiłem interweniować u wielu posłów. Napisałem też, o czym wiedzą pewnie mieszkańcy mojego miasta, list do premiera Piechocińskiego w tej sprawie. I bardzo często słyszałem: radny nic nie może, daj sobie spokój, nie jesteś od bezrobocia, to firmy dają pracę, a nie radny. Postanowiłem się zaangażować, bo mam dość obecnej sytuacji w kraju. Denerwuje mnie sytuacja, w której od ponad dwudziestu lat mamy ciągle tych samych polityków, którzy przekazują sobie tylko władzę, którzy skłócają nasz naród, a nie przynosi to nic dobrego. Jeśli ktoś mnie zapyta, czy są jakieś korzyści z Unii Europejskiej, to owszem, powiem, tak, widzę te miliardy, tylko nie widzę owoców tych miliardów. Budujemy drogi najdroższe w Europie. Budujemy baseny w miastach, w których nie potrafią się później te baseny utrzymać. Jesteśmy krajem, w którym bezrobocie sięga naprawdę horrendalnych wskaźników. Zarobki są u nas tak niskie, że w Europie zasiłki są wyższe. I jeśli mamy rzeczywiście, yy, mamy rzeczywiście dorównać tym krajom europejskim, to, to musimy poważnie się wziąć za pracę. Nikt za nas tego nie zrobi. Nikt nam nie da tych miliardów za darmo. Unia Europejska to nie jest dobra ciocia, która przyjedzie, obrzuci nas prezentami. Tam o każde euro, o każdą złotówkę trzeba walczyć. Czasem się zastanawiam, jak to jest możliwe, że dostajemy w kolejnych perspektywach unijnych po trzysta miliardów, huczne świętowanie przeżywamy za każdym razem, a nadal jest u nas tak wysokie bezrobocie. Nadal w gospodarce nic się nie dzieje. Zamykane są firmy. Młodzi ludzie otwierają firmy w Anglii, a pracują w Polsce. Tam płacą podatki. Czyli to wszystko trzeba zmienić i nie można żyć ułudą, że ktoś za nas to zrobi, że obrzucą nas, że Europa nas obrzuci dobrobytem. Nie. Jeśli za to, na to nie zapracujemy, to, to nic po prostu samo się nie stanie.
Czy pan jako pełnomocnik Solidarnej Polski może wyjaśnić, dlaczego młodzi ludzie tak niechętnie garną się do polityki?
Pewnie problem jest dużo złożony. Często młodzi ludzie nie widzą sensu działania w polityce. A starsi, starsi politycy nie pozostawiają złudzeń, bo często młodych ludzi traktują niepoważnie, traktują ich w partiach choćby jako siłę roboczą. Z młodymi ludźmi się dziś nie rozmawia. O młodych ludziach się owszem, tylko mówi podczas kampanii, że pomożemy młodym ludziom, pomożemy rodzinom, sprawimy, że przyjadą z Anglii, ale to są tylko słowa. I najwyższy czas nadszedł na to, żeby młodzi ludzie sami wzięli sprawy w swoje ręce. Nikt o nas nie zadba. Także chciałbym tutaj szczególnie w tej kampanii mówić o problemach rodzin, o problemach młodych ludzi, bo dzisiaj naprawdę mamy sytuację, w, w której y, młody człowiek ma albo wybór być bezrobotnym, co jest fatalne, wyjechać za granicę, co też nie jest najczęściej ciekawe, y, albo rzeczywiście no, no, pracować tutaj w kraju, zarabiać niskie zarobki po tysiąc dwieście złotych i żyć w biedzie. Także jeśli nie weźmiemy sami sprawy w swoje ręce, to nie mam tutaj złudzeń, że coś w tej kwestii się zmieni. Nadszedł najwyższy czas, abyśmy powiedzieli politykom stop, panowie mieliście trzydzieści lat prawie tej wolnej Polski, nie szło wam, proszę teraz zmiana pokoleniowa nadchodzi i my będziemy starali się sobie układać przyszłość.
Czym chciałby się pan zająć w Parlamencie Europejskim?
Szczególnie te kwestie, które już powiedziałem, sprawy socjalne, sprawy pracowników. Tak? Zobaczmy y, sytuację na przykład w takich Włoszech. Tam są tak silne związki zawodowe, że w przypadku złej decyzji polityka wszystkie autobusy, wszystkie tramwaje, wszystkie y, instytucje w jednym momencie nie pracują. Polityk za kilka godzin przybiega, tłumaczy się i jest zmiana decyzji. W Polsce, jeśli pracownicy protestują, to mówi się o nich banda, y, zadymiarzy, napuszcza się drugich ludzi na nich, Polaków się napuszcza na siebie nawzajem. Dlatego sprawy pracownicze trzeba uregulować tak, jak to wygląda w Europie. Tak jak wygląda to w Europie. Przecież nasze zarobki to są na poziomie niż, niższe niż zasiłki są w Europie. To są sprawy pierwsze. Trzeba godnie, człowiek musi godnie zarabiać. Nie możemy mówić, że jesteśmy krajem europejskim, w którym człowiek źle zarabia. Rynek pracy u nas trzeba zmienić. Nie ma, nie ma wolnego rynku. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jako nauczyciel oczywiście chciałbym się zajmować y, sprawami edukacji. Zawsze było, te sprawy były mi bliskie. Zajmuję się od wielu lat y, z pracą z młodzieżą, bo ta, taka jaka młodzież, taki będzie nasz naród. My tak naprawdę kształtujemy, budujemy y, nasz naród poprzez wychowanie i edukację. A nasza edukacja naprawdę odbiega od tej, od poziomu europejskiego bardzo, bardzo daleko. Dzisiaj jest wiele, wiele problemów w edukacji, w szkolnictwie.
Natury takiej merytorycznej, edukacyjnej, ale również finansowej. Wystarczy pojechać gdzieś w Niemczech, odwiedzić szkoły, zobaczyć, jak one wyglądają. Także tu trzeba dużo pracy. Także praca, edukacja. Kolejna kwestia to są sprawy rodziny, ale tu chodzi o kwestie materialne. My jako Solidarna Polska jesteśmy za tym, żeby budować autostrady, jak już powiedziałem, żeby budować wielkie ośrodka, yy, wielkie inwestycje. To jest wszystko ważne. Państwo musi się rozwijać, ale musimy postawić przede wszystkim na rodzinę. Zobaczmy na wiele wskaźników. Grozi nam katastrofa demograficzna i tu nie wystarczą y, jakieś tylko działania takie prowizoryczne. Tu potrzeba działań systemowych, zbiorowych. I dlaczego nie wykorzystać do tego pieniędzy środków europejskich, żeby wspomóc polską rodzinę? Y, W Polsce y, wskaźnik dzietności na małżeństwo przypada jeden przecinek trzy w ostatnich latach, a w Wielkiej Brytanii Pol-, ten wskaźnik jest dwa i pół, czyli jeszcze więcej, jeszcze raz tyle Polki w Wielkiej Brytanii rodzą dzieci. I przyczyna jest prosta, bo tam im po prostu lepiej się żyje. Jest bezpieczeństwo. Następna sprawa to jest, zobaczmy, młode małżeństwa. Podpisują dzisiaj kredyty bardzo wysokie na trzydzieści lat. Przecież to, to rujnuje ludzi. Człowiek nie zmieni miejsca pracy, godzi się na niegodziwe warunki pracy i płacy, bo się boi, bo ma kredyt. I to, to wszystko zmierza w złą stronę. Z jednej strony jest rozwój, inwestycje, miliardy, a z drugiej strony zacofanie. I to trzeba zmienić. Tylko potrzeba do tego solidnej pracy, nie obietnic.
To tak na zakończenie, czego panu mogę życzyć w najbliższej przyszłości?
Czego może Pani mi życzyć? Po pierwsze pewnie, żebym pozostał sobą, bo pewnie polityka nie jest łatwym takim terenem, jest dosyć trudnym terenem. Żebym pozostał sobą i żebym zawsze był wierny swoim wartościom. Bo tutaj chciałbym dodać, możemy mówić o ekonomii, o gospodarce, to wszystko jest ważne, ale człowiek, każda instytucja, Europa musi być zbudowana na wartościach. Europa była zbudowana na wartościach chrześcijańskich i do tych korzeni trzeba dzisiaj wrócić. Oczywiście moda jest dzisiaj na wyśmiewanie takich rzeczy, jak rodzina, jak Bóg, jak naród, ale my Solidarna Polska, jako Solidarna Polska, ja osobiście takich wartości się nie, nie wstydzę i to są dla mnie wartości najważniejsze, takie najgłębsze, jak naród, rodzina i Bóg. I jeśli ktoś rzeczywiście chce przywrócenia tych wartości w Europie, albo obrony, czy to w kwestiach prawnych, czy nawet w dyskusji parlamentarnej w Unii Europejskiej, to warto na nas postawić. Dlatego, Szanowni Państwo, proszę Państwa o głos na młodą, ambitną, przedsiębiorczą i odważną osobę. Mariusz Kałużny, lista numer jeden, kandydat numer trzy, Solidarna Polska.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.